Witam Cię, Skorpionie, na kanale IWI Tarot. Cześć, Iwi się kłania. To czytanie dla Ciebie jest na czas tygodnia od ósmego do czternastego sierpnia, o Boże, września, co ja mówię? Września <laughs> dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytanie ogólne, nie dla każdego i nie wszystko. Dlatego sprawdzimy sobie Twoją energię, Skorpionku, ym, z jaką energią wchodzisz w kolejny tydzień swojego życia, a następnie zobaczymy, jaką mapę przed Tobą otwiera ten tydzień. Ym, rozkład jest przedstawiony w opisie, y, więc możesz sobie dokładnie go przeanalizować. A ja tutaj już nie będę traciła czasu na przedstawienie go, tylko sobie tutaj możesz przeczytać, o co chodzi, o co będzie chodziło w tym rozkładzie. A, i oczywiście to jest niezmienne u mnie. Możesz pytania sobie, czy pytanie ułożyć sobie do kart anielskich, a pod koniec tego przekazu przyjdą odpowiedzi, więc już teraz zachęcam Cię, byś sobie takie pytanie ułożył w głowie, czy ułożyła. To co? Zaczynamy? Zaczynamy mm, od kart wyroczni. Cóż te karty będą chciały Ci przekazać, Skorpionku? Ojejku, nie wierzę, naprawdę. Trzeci znak. Nie, pomyliłam. Fu, fu, fu. <laughs> Nie powiem, co pomyślałam. Ta karta jest to pierwszy raz na stole. Klocki. Co jeszcze? Chyba że się jeszcze pojawi to, co myślę. Co się jeszcze pokaże dla Ciebie, Skorpionie? Co jeszcze dla Ciebie? Wszystko, naprawdę? No dobrze, skoro to tylko ten przekaz jest dla Ciebie ważny, to sobie przeczytamy znaczenie tej karty. Karta dwadzieścia osiem. Przesłanie wyroczni. Masz wszystko, czego potrzebujesz, aby wieść niezwykłe życie. To czas, w którym musisz skupić się na fundamentach, na których budujesz. Twoja praca, twoje relacje i twoje istnienie są gwarantowane przez twoje wartości, etykę, moralność i podstawowe przekonania. Czy nadal są one wszystkie dla ciebie prawdziwe? Czy Czy wytrzymają próbę czasu i posłużą jako solidne pod-, solidna podstawa, na której zbudujesz swoje życie? Teraz wprowadzasz zmiany, które pozytywnie wpłyną na wszystko. Twoje przeznaczenie to naprawdę niezwykły i piękny projekt. Podstawowe znaczenie tej karty to mocne fundamenty, wykonywanie wspaniałej pracy. Wykonujesz coś od solidnych fundamentów, niezależnie o czym teraz jest mowa. Czy mówimy o relacji, czy o pracy, czy o budowie domu. <laughs> Zobaczmy teraz, co chcą powiedzieć karty opiekuńcze Skorpionku tobie. Cóż tutaj chcą powiedzieć karty? Ups. Medytacja. Zrób mały krok wstecz. Wsłuchaj się w głos swojej duszy. Czy coś jeszcze? Ups, no nie wierzę. Znowu na podłogę. Dobrze, patrzymy. Możliwości. <laughs> Uwolnij się od przeszłości, kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Karta zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom. Idź za głosem serca. Myślę, że w medytacji jest klucz. Hmm. Zobaczysz poprzez medytację właśnie te możliwości, które stoją przed tobą otworem. Poprzez medytację uleczysz swoje serce, zamkniesz przeszłość. Wdzięczność. <laughs> Wyrażaj swoją wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Wdzięczność. Wiesz, warto być wdzięcznym wszystkim tak naprawdę i tym, y, którzy okazują ci miłość, ale i bądź wdzięczny czy, czy wdzięczna tym, którzy odeszli już z twojego życia. Zawsze ktoś z-, jest po coś.
Możliwe, że znałeś te osoby w innym wcieleniu, że miałeś lekcje z nimi do odrobienia. Może je odrobiłeś, czy odrobiłaś, może i nie. Ale byli w twoim życiu, byli po coś. Warto o tym pamiętać. Niezależnie jaką rolę grali na co dzień, a może czasem, od czasu do czasu. Hmm. To wszystko. Okej, a cóż tarot? Cóż tarot na tą sytuację? Może pokaże nam historię, o co chodzi. Śmierć. Coś od ciebie odchodzi, coś przychodzi jednocześnie. Przeszedłeś transformację wewnętrzną, Skorpionie. Wszechświat nie lubi próżni. Więc tutaj, jeżeli coś odeszło, to momentalnie coś zastąpione zostało czymś nowym. Sprawdźmy, o co chodzi. No. Szóstka była w odwrocie. Ups. W odwrocie. Królowa, e, przepraszam, kapłanka w odwrocie. Ojej. E, wiesz, ja mam wrażenie, że tutaj byłeś wykorzystywany, czy byłaś wykorzystana przez kogoś. Em, twój partner czy partnerka mogła mieć, czy mógł mieć kogoś na boku i myślę, że to odeszło od ciebie. Teraz jest to nowe, nowe pomysły, nowe lu-, nowi ludzie. Tylko ktoś przy tobie jest, kto pomaga ci jakby mm, utworzyć nowy projekt, nowe zadanie, nowe pomysły. Może to być ktoś z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. To jest młoda osoba, może ty jesteś młodą osobą. Ym, albo młody duchem, <laughs> albo ty, no musicie odwracać sobie tę energię. Coś nowego.
Na, na razie jest plan działania. Może coś jeszcze nam pokażą karty. Hmm. Będziesz miał okazję, hmm, powiem tak, wszechświat daje ci możliwości, które będziesz mógł wykorzystać, Skorpionie, yy, do własnych celów, bym powiedziała. To jest poczucie szczęścia, spełnienia. Może poprzez jakiś wyjazd, może chodzi o wyjazd służbowy, może ogólnie jakąś wycieczkę, a może urlop, gdzie poznasz nowe osoby, gdzie będziesz lubiany, czy będziesz lubiana, będziesz błyszczeć, <laughs> nabierzesz swojej mocy. To ogólnie sytuacja jest karmiczna. To okazje, które będziesz mógł wykorzystać lub nie. Wiadomo, że wybór należy do ciebie. A na koniec mamy jeszcze karty pozytywnej kreacji. Karta matczynej miłości. Matczyna miłość wyjdzie na pierwszy plan. Zawsze kochaj bezwarunkowo. Hmm. Matczyna miłość jest taka, że nie wiem, co by dziecko nie zrobiło, to zawsze będzie kochane przez matkę. Łączy ich niewidzialna nić, która no, nie jest do przerwania. Dobra, patrzymy dalej. Sprawdźmy w takim razie, co tutaj się będzie działo w tym tygodniu u Ciebie, Skorpionie. Jaką mapę przed Tobą otwiera ten tydzień. Od ósmego do czternastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Pierwsza ma karta to kompas, ogólna energia. Sprawdzimy, co ustawia kierunek tygodnia, na co od początku warto zwrócić uwagę. Druga karta to most. Sprawy codzienne. Jaka sytuacja połączy różne sprawy domu, pracy, w relacjach. Trzecia karta to cień. To przeszkody. Co może być ukryte, czego nie widzisz. Problemy, niespodzianki. Karta klucz. To rozwiązanie. Jakie rozwiązanie, okoliczność lub osoba pomoże przejść ten tydzień? I ostatnia z kart to finał. Karta skarbu. Co uda się osiągnąć? Jaki będzie największy efekt tego tygodnia? <laughs> Patrzymy. Co ustawia kierunek tygodnia? Na co od początku warto zwrócić uwagę? Na co od początku zwrócić uwagę? Mamy dziesiątkę denarów. To jest karta szczęścia, spełnienia. To karta mówiąca o, no, część z Was może dostać nieoczekiwany przypływ gotówki lub możesz mieć okazję do kupna lub sprzedaży domu. U części z Was może chodzić o to, że się będziesz wprowadzać, a może ktoś z Was dostanie spadek. Hmm. Bierzcie to, co z Wami współgra. Wiesz, i na pewno karta chce powiedzieć, byś uważał na myśli w tym tygodniu, Skorpionie, to w jaki sposób myślisz, w pozytywny czy negatywny, to do Ciebie przyjdzie. Jeżeli w pozytywny, te rzeczy dobre do Ciebie przyjdą. To, czego będziesz pragnął, to się będzie realizowało. Taka karta życzeń. <laughs> Jeżeli będziesz myślał w sposób negatywny, no to to złe do Ciebie przyjdzie. To jest karta życzeń. Naprawdę trzeba uważać na to, w jaki sposób myślisz. Co do siebie przyciągniesz przez te myśli. Kierunek Twoich myśli, co mogą przynieść?
No proszę. Ja tutaj widzę sytuację, Skorpionie, gdzie możesz spotkać ekspartnera czy partnerkę. Część z Was może mieć nadzieję na, na to, by ta relacja się rozwinęła w sposób pozytywny na nowo. Jest to, no pokazuje się ten pociąg seksualny, wciąż ciągle działa. Nie wiem, czy to ty, czy osoba, z którą się spotkasz w tym tygodniu, ma nowe pomysły na przyszłość, na spotkania. Pokazuje się mag. <laughs> Mm. Jeżeli ty jesteś tym magiem, to wszystko zrobisz, by i do spotkań, kolejnych spotkań doszło. Będziesz tutaj kusić tą osobę, będziesz pokazywał się z jak najlepszej strony. Hmm. Sprawy codzienne. Jaka sytuacja połączy różne sprawy w domu, pracy, w relacji. Mamy trójkę mieczy. Trójka mieczy, zranione serce. A może po, podczas tego spotkania zdradzisz kogoś albo ktoś ciebie? Hmm. Będziesz się zastanawiać, czy dalej być w relacji z tą osobą, czy iść w nowe. Serce mówi jedno, rozum mówi drugie.
Otwiera się, otwierają się drzwi ku nowym możliwościom. Karta bramy się pokazuje. Yy, Skorpionie. Ale musisz wiedzieć, czego tak naprawdę chcesz. Czy wykorzystać te szanse, które los przynosi do ciebie, czy jeszcze będziesz tkwić w miejscu. Co może być ukryte przeszkodą? Czego nie widzisz? No nie widzisz, bo ty jesteś w ósemce mieczy, masz zasłonięte oczy. Masz swój świat, swoje kredki, poza które nie, nie wychodzisz. To cię blokuje do tego, by wykorzystać te możliwości, które przychodzą, bo ty ich nie widzisz, kompletnie ich nie widzisz. Rycerz buław. Ktoś z trygonu ognia pokazał się. On się tu pokazał wcześniej. Pokazuje ci nową drogę. To jest ktoś, kto pomaga ci wyjść z jakiejś y, poczucia więzienia. Jakiś taki, pokazuje ci, że te możliwości są przy tobie, tylko no wiesz, no. Tylko dlaczego nie chcesz ich zobaczyć? Nie wierzysz w te możliwości, w te okazje, a ten ktoś ci pokazuje, że no, mylisz się. Hmm. Kluczem do rozwiązania tej sytuacji jest Królowa Mieczy.
Królowa Mieczy to może być urzędniczka, która na przykład pomoże Ci rozwiązać jakieś sprawy papierkowe, jakieś tam no, dokumenty. Może nie wiesz, jak się do nich dobrać. Ta osoba może Ci pomóc jakby zapoznać się z tą osobą. Osoba z trygonu ognia. Zobacz, jest karta gwiazdy. <laughs> Słońce. Wiara. Hmm. Duża arkana. Ym, wiesz co, tutaj jak wykorzystasz y, tę pomoc, która do ciebie idzie, ty jesteś w stanie rozwiązać, nie tyle rozwiązać, co ym, jesteś w stanie zrealizować swoje marzenia. Nieważne, czy tutaj chodzi o miłość, pracę, czy relacje, cokolwiek to jest, jesteś w stanie pójść naprzód. A może chodzić tutaj o osoby z trygonu powietrza. Może chodzić tutaj o bliźnięta, wagę lub wodnika, gdzie dzięki tej osobie będziesz wzrastać, będziesz mógł się w końcu realizować, podniesiesz się z kolan, że tak się wyrażę. Może to być kobieta, ale równie dobrze mężczyzna. Musicie odwracać sobie tę energię. Piąta karta to finał. Karta skarbu. Co uda się osiągnąć? Jaki będzie największy efekt tego tygodnia? Obronisz siebie, swoich racji, swoich możliwości. Będziesz kierować się swoją intuicją. Kurczę, tylko że masz tyle możliwości do zrealizowania, że w tym tygodniu wątpię, czy je zrealizujesz. Ym, ale to już będziesz wiedział, Skorpionie, jaką drogą pójść.
Nagle coś się kończy. To, co było zbudowane na ruchomych piaskach, kończy się. To niezdecydowanie. Mm, możliwe, że chodzi tutaj o relacje. Może masz duży wybór i ty w końcu zdecydujesz? No dobra, a co mają do powiedzenia karty zaczarowanej mapy na tą sytuację? Pierwsza z kart to ekwilibrystyka, <laughs> a druga zaangażowanie. Dobra, sprawdzamy to. Ekwilibrystyka. Posiadasz umiejętności i kompetencje. Teraz, kiedy wyruszysz w nową podróż, najważniejsza jest samodzielność. Inni mogą nie posiadać wizji i środków, których potrzebujesz. Uświadom sobie, że dzięki życiowej mądrości, którą nabyłeś, masz umiejętności i kompetencje, żeby pewnie ruszyć naprzód. Wiara w siebie jest tu niezwykle istotna. Inną kwestią, nad którą musisz się zastanowić, jest wyznaczenie i utrzymanie granic w relacjach z innymi. Przyjrzyj się uważnie swoim obecnym związkom. Kiedy wiesz, kim jesteś i masz zdrową świadomość, gdzie kończysz się ty, a gdzie zaczynają inni, jesteś w stanie tworzyć najlepsze możliwe relacje i przyciągać ludzi, którzy odzwierciedlają twoją postawę. Niezależne związki oparte są na wzajemnym wsparciu, stymulują i motywują do zmiany. W tej chwili możesz osiągnąć wszystko. I karta zaangażowanie. Prawdziwe zaangażowanie to odpowiedzialność serca, umysłu, ciała i duszy. Czas się zaangażować. Związki stworzone w tym czasie okażą się harmonijne i trwałe. Karta zaangażowanie oznacza również naturalną ewolucję relacji od momentu jej narodzin do prawdziwego lub metaforycznego małżeństwa.
W końcu otrzymujesz obietnicę jakiego, jakiegoś spełnienia. Musisz jednak być świadomy, w co się angażujesz. Musisz dokładnie wiedzieć, jaki charakter ma związek i jakie obowiązki wynikają z niego dla ciebie. Inne osoby będą teraz wchodzić w relacje. Pamiętaj, że twój związek z duchem i najlepszą wersją samego siebie wyzwoli najwyższe ja w innych. Dobrze. I na koniec odpowiedzi z kart aniołków. Myślę, że już pytanie masz ułożone w głowie. Sprawdzamy, co tutaj się pokaże dla ciebie, Skorpionie. Ups. I cóż my tu mamy? Nie. Niewłaściwy moment. Kompromis. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Dziękuję ślicznie za uwagę. Życzę Wam, życzę Tobie, Skorpionie, cudownego czasu i do następnego razu. <laughs> Pa!